John McKenzie myślał, że zna swoją żonę na wylot. Osiem miesięcy małżeństwa, wspólny dom w Chicago, plany na przyszłość, co mogło pozostać ukryte. Ale kiedy samolot wylądował w Warszawie, a Agnieszka zaczęła mówić po polsku z rodzicami, Amerykanin zrozumiał. Ożenił się z nieznajomą. Kobieta, która w domu zamawiała pizzę i oglądała Netflixa, nagle założyła fartuch i zaczęła pomagać mamie w gotowaniu dwunastu tajemniczych potraw. A kiedy cała rodzina zebrała się przy oknie, czekając na pojawienie się gwiazdy na niebie, John zdał sobie sprawę. Trafił nie tylko w gości, ale w samo serce polskiej duszy, gdzie starożytne rytuały żyją w każdym domu. John McKenzie z Chicago nigdy nie przypuszczał, że lot do Warszawy stanie się początkiem najbardziej ekscytującej podróży kulturowej w jego życiu. Poślubiwszy Polka, Agnieszkę, osiem miesięcy wcześniej, wiedział, że prędzej czy później będzie musiał poznać jej rodzinę. Ale grudzień w Polsce okazał się nie tylko kurtuazyjną wizytą. To była inicjacja w świat tradycji, o których istnieniu nawet nie miał pojęcia. Samolot dotyka pasa startowego warszawskiego lotniska, a serce Johna zaczyna bić szybciej. Agnieszka ściska jego dłoń i uśmiecha się tajemniczo. Gotów, by dowiedzieć się, skąd naprawdę pochodzę? Amerykanin kiwa głową, nie wiedząc, że za kilka godzin jego wyobrażenia o wartościach rodzinnych zostaną wywrócone do góry nogami. Dom rodziców Agnieszki na przedmieściach Krakowa wita ich ciepłym światłem w oknach i zapachem, którego John nie potrafi zidentyfikować. To coś pomiędzy cynamonem, wanilią a czymś jeszcze, prastarym i domowym. Antonina, mama Agnieszki, otwiera drzwi i przytula zięcia tak mocno, jakby znała go całe życie. Janusz, ojciec, jest bardziej powściągliwy, ale w jego oczach widać szczerą ciekawość wobec Amerykanina, który zdobył serce jego córki. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, mówi Antonina zadziwiająco dobrą angielszczyzną. Wigilia to nie tylko kolacja, to... Szuka słów i spogląda na męża. To czas, kiedy niebo otwiera się nad ziemią, dodaje Janusz, a John czuje, że trafił do świata, w którym zwykłe słowa nabierają szczególnego znaczenia. Wchodząc do salonu, Amerykanin zamiera. To, co widzi, nie mieści się w jego wyobrażeniach o świątecznym stole. Długi, śnieżno-biały obrus przykrywa stół, ale pod nim coś szeleści, jakby słoma lub siano. Na każdym talerzu leżą cienkie, niemal przezroczyste płatki przypominające opłatki kościelne. A w rogu stołu stoi puste krzesło z nakryciem, jakby ktoś miał przyjść, ale się spóźnia. Czy ktoś jeszcze ma być? Pyta John, wskazując na puste miejsce. Agnieszka wymienia spojrzenie z rodzicami i cicho mówi. Opowiem ci później. Najpierw musimy poczekać na gwiazdkę. John z niedowierzeniem unosi brwi. Jaką gwiazdkę? Jakie czekanie? Przywykł do amerykańskich świąt, gdzie wszystko jest jasne i przewidywalne. Indyk na święto Dziękczynienia, fajerwerki na czwartego lipca, prezenty na Boże Narodzenie.
Ale tutaj powietrze jest przesiąknięte jakąś starożytną tajemnicą, której na razie nie potrafi rozwikłać. Agnieszka, jego żona, którą znał jako nowoczesną Amerykankę pracującą w firmie I T w Chicago, nagle przeobraża się na jego oczach. Rozmawia z rodzicami po polsku, a w jej głosie pojawiają się intonacje, których nigdy wcześniej nie słyszał. Zakłada fartuch i zaczyna pomagać mamie w kuchni, jakby nigdy nie wyjechała z rodzinnego domu. Egi? Woła żonę, używając znajomego amerykańskiego zdrobnienia. Odwraca się i uśmiecha, ale w tym uśmiechu jest coś nowego. Głębokiego, zakorzenionego, związanego z tym domem, tymi ścianami, tą ziemią. John nagle zdaje sobie sprawę, że przez osiem miesięcy małżeństwa widział tylko wierzchołek góry lodowej osobowości swojej żony. W kuchni praca wre. Antonina czaruje nad kilkoma garnkami jednocześnie, a aromat staje się coraz bardziej złożony i wielowarstwowy. John próbuje pomóc, ale zostaje grzecznie odsunięty. Dzisiaj mężczyźni tylko czekają, śmieje się Janusz, nalewając dwa kieliszki jakiegoś rozgrzewającego napoju z miodem i przyprawami. W Ameryce mężczyźni też gotują, mówi John, ale też kręci głową. W Wigilię kobiety gotują dla całej rodziny. To ich siła, ich dar, a my po prostu przyjmujemy tę miłość. W słowach Janusza nie ma staroświeckości ani patriarchatu, tylko głęboki szacunek dla tradycji, która jest starsza od nich wszystkich. Czas jakby zwalnia. Za oknem gęstnieje grudniowy mrok, a w domu zapalają się świece. John zauważa, że światło elektryczne jest prawie nieużywane, tylko ciepły, żywy ogień świec i kominka. Atmosfera staje się coraz bardziej uroczysta i poruszająca. Nagle cała rodzina zaczyna gromadzić się przy dużym oknie w salonie. Antonina wyciera ręce w fartuch, Janusz gasi jedną ze świec, a Agnieszka bierze Johna za rękę. Co się dzieje? Szepcze, ale żona tylko przykłada palec do ust. Patrz w niebo. Cała czwórka stoi przy oknie, wpatrując się w ciemne grudniowe niebo nad Krakowem. John czuje się uczestnikiem jakiegoś starożytnego rytuału, którego sens jest dla niego na razie niedostępny, ale którego energia przenika do samego serca. Patrzy to na niebo, to na twarze stojących obok ludzi i widzi w ich oczach oczekiwanie na coś świętego. Jest! Woła nagle Antonina po polsku, wskazując na niebo. John wytęża wzrok i widzi, przez chmury przebija się jasne światło pierwszej wieczornej gwiazdy. W tym momencie coś zmienia się w atmosferze domu, jakby niewidzialne drzwi otworzyły się, wpuszczając do środka coś więcej niż tylko rodzinne święto. Gwiazda betlejemska, mówi cicho Agnieszka po angielsku. Teraz możemy zaczynać. Ale co zaczynać? John wciąż jest zdezorientowany, ale ogarnia go dziwne podniecenie, przeczucie czegoś ważnego i pięknego. Janusz podchodzi do stołu i bierze jeden z cienkich płatków. Opłatek. W Polsce nazywamy to opłatkiem, wyjaśnia Johnowi. To nie jest zwykły chleb.
To symbol jedności, przebaczenia, miłości. Łamie opłatek na cztery części i podaje po kawałku każdemu członkowi rodziny. To, co dzieje się dalej, porusza Amerykanina do głębi duszy. Janusz podchodzi do Antoniny, bierze ją za ręce i mówi coś po polsku. Długo, szczerze, ze łzami w oczach. Agnieszka szepcze tłumaczenie. Dziękuję mamie za to, że była najlepszą żoną i matką na świecie w tym roku. Przebacza wszystkie urazy i życzy zdrowia. Antonina odpowiada mężowi tym samym. Jej słowa są pełne czułości i wdzięczności za wspólnie przeżyty rok. Następnie podchodzą do Agnieszki i zaczyna się najbardziej wzruszający moment, jaki John kiedykolwiek widział. Rodzice błogosławią córkę. Mówią, jak są dumni z jej szczęścia w Ameryce, jak tęsknią, ale jak się cieszą, że znalazła miłość. W końcu cała trójka odwraca się do Johna. Serce Amerykanina zaczyna bić tak głośno, że boi się, że wszyscy to usłyszą. John podchodzi pierwszy, bierze jego dłoń w swoje spracowane ręce i mówi: John, stałeś się moim synem nie z krwi, ale z serca. Dziękuję, że uszczęśliwiasz moją córkę. Wybacz mi, jeśli byłem zbyt surowy. Życzę ci zdrowia, szczęścia i zrozumienia naszej polskiej duszy. Łzy napływają Johnowi do oczu. W Ameryce przywykł do powierzchownych, świątecznych życzeń, do formalnej uprzejmości. Ale tutaj każde słowo płynie prosto z serca. Każde życzenie to kawałek duszy podarowany drugiemu człowiekowi. Antonina przytula zięcia i mówi: dałeś mi drugą córkę, szczęśliwą Agnieszkę. Za to będę się za ciebie modlić całe życie. Agnieszka tłumaczy, ale niektóre słowa nie potrzebują tłumaczenia. Miłość jest zrozumiała w każdym języku. Na koniec podchodzi Agnieszka. Bierze opłatek męża i swój, łamie je razem i mówi: dziękuję, że pojechałeś ze mną do tego świata. Dziękuję, że przyjmujesz moją rodzinę jak swoją. Obiecuję pokazać ci całe piękno polskiej duszy. John nie może mówić, emocje są zbyt silne. Po prostu mocno przytula żonę, rozumiejąc, że ożenił się nie tylko z kobietą, ale stał się częścią całego świata.
Rytuał opłatka się kończy, ale magia dopiero się zaczyna. Antonina zaprasza wszystkich do stołu, a John widzi prawdziwy cud kulinarny. Dwanaście różnych potraw, z których każda opowiada swoją historię. Dlaczego akurat dwanaście? Pyta Amerykanin, siadając do stołu. Na pamiątkę dwunastu apostołów, wyjaśnia Janusz. Każda potrawa symbolizuje jedną z cnót, które chcemy nabyć w nowym roku. Antonina z dumą zaczyna przedstawiać swoje kulinarne arcydzieła. Pierwszy jest czerwony barszcz z uszkami, małymi pierożkami, które pływają w aromatycznym buraczanym bulionie jak gwiazdki na rubinowym niebie. To danie mojej prababci, opowiada teściowa. Przepis jest przekazywany w naszej rodzinie od czterech pokoleń.
John próbuje. Smak jest niezwykły, złożony, wielowarstwowy. Słodycz buraków łączy się z kwaskowatością, a uszka rozpływają się w ustach, pozostawiając posmak grzybów i ziół. To jest niesamowite, mówi szczerze, a twarz Antoniny rozjaśnia się z zadowolenia. Następne danie to karp w galarecie. Tradycyjna polska ryba podawana tylko na specjalne okazje. W czasach komunizmu karpia było trudno dostać, opowiada Janusz. Ludzie stali w kolejkach od rana, żeby kupić rybę na Wigilię. Teraz czasy są inne, ale tradycja pozostała. John ostrożnie próbuje karpia. Ryba jest delikatna, galareta aromatyczna, ale smak bardzo specyficzny. Stara się nie okazywać zdziwienia, ale Agnieszka zauważa jego minę i śmieje się. <laughs> Nie wszystkim Amerykanom karp smakuje za pierwszym razem, ale to część naszej historii. Trzecie danie – aromatyczna kapusta z grzybami, duszona godzinami do idealnej miękkości. Czwarte – kotlety ziemniaczane z koperkiem. Piąte – sałatka z selera z jabłkami. Każdą potrawę Antonina podaje z opowieścią o jej pochodzeniu, o tym, kto w rodzinie gotował ją najlepiej, o wspomnieniach związanych z tym smakiem. A to kutia, mówi, podając słodkie danie z pszenicy z makiem, miodem i orzechami. Symbol płodności i bogactwa. Pszenica oznacza zmartwychwstanie, mak – dobrobyt, miód – szczęście w domu. John próbuje kuti, słodycz miodu miesza się z niezwykłą teksturą maku i pszenicy. Smak jest prastary, pierwotny, związany z ziemią i plonami. Zaczyna rozumieć, że każde danie tutaj to nie tylko jedzenie, ale symbol, modlitwa, więź z przodkami. A oto pierogi z kapustą i grzybami, kontynuuje Antonina, podając duże pierogi. Lepiłam je wczoraj cały dzień. W każdym jest kawałek mojego serca. Amerykanin gryzie pieroga i w ustach eksploduje symfonia smaków. Cienkie ciasto, aromatyczny farsz, lekki posmak leśnych grzybów. To kulinarna poezja. To najlepsze, co w życiu jadłem, mówi, i to nie jest grzecznościowy komplement, ale szczera prawda.
Dalej idą kompot z szuszu, sałatka śledziowo z warzywami, pieczona ryba z ziołami, fasola w pomidorach. Każdą potrawę John próbuje z rosnącym podziwem. To nie jest tylko jedzenie. To kultura zamknięta w smaku. Historia rodziny opowiedziana przez przepisy. Podczas posiłku rozmowa płynnie przechodzi na historie rodzinne. Janusz opowiada o swoim ojcu, który pracował w hucie w Nowej Hucie. Antonina wspomina swoją mamę, która ukrywała produkty na Wigilię podczas stanu wojennego w latach osiemdziesiątych. Agnieszka tłumaczy tę historię, a John rozumie, że za każdym daniem stoją pokolenia polskich rodzin, ich radości i trudy. Ale najbardziej poruszający moment następuje, gdy John pyta o puste krzesło. W pokoju zapada cisza, a on widzi, jak oczy całej trójki napełniają się łzami. To miejsce dziadka, mówi cicho Agnieszka. Taty, Stanisława.
Odszedł od nas trzy lata temu, ale zawsze zostawiamy dla niego miejsce. W Wigilię granica między światami staje się cieńsza i czujemy obecność tych, których już z nami nie ma. Janusz dodaje, puste miejsce jest także dla wędrowca, dla kogoś, kto może zapukać do naszych drzwi w tę świętą moc. Polska tradycja mówi, nikt nie powinien zostać głodny w Wigilię. John patrzy na puste krzesło i nagle czuje dziwne wrażenie, jakby ktoś niewidzialny naprawdę tam siedział, błogosławiąc ten stół i tę rodzinę. Dreszcze przebiegają mu po skórze, ale to nie strach, lecz podziw dla głębi tradycji, która nie zapomina o swoich przodkach. Opowiedz mi o dziadku, prosi Agnieszkę. Przekazuje prośbę rodzicom, a twarz Antoniny rozświetla się. Był najżyczliwszym człowiekiem na świecie, mówi. Pracował jako nauczyciel historii, znał na pamięć wiersze Mickiewicza, grał na skrzypcach. Każdą wigilię opowiadał nam historię o starej Polsce, o czasach, kiedy jego dziadek był młody. Chciał cię poznać, John. Mówił, jeśli Agnieszka go wybrała, to znaczy, że ma dobre serce. Łzy toczą się po policzkach Amerykanina. Nigdy nie spotkał tego człowieka, ale czuje jego obecność w tym domu, w tej rodzinie, w tym jak Agnieszka czasami zamyślona spogląda przez okno. Zostawił coś dla ciebie, mówi nagle Janusz i wstaje od stołu. Po chwili wraca z małą drewnianą szkatułką. Zanim odszedł, powiedział, kiedy Agnieszka przywiezie swojego męża do domu, dajcie mu to. John drżącymi rękami otwiera szkatułkę. W środku leży stary srebrny krzyżyk na łańcuszku i pożółkła fotografia młodego mężczyzny w polskim mundurze wojskowym. To jego dziadek, Stanisław Starszy. Walczył o niepodległość Polski w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a krzyżyk jest przekazywany w naszej rodzinie od ojca do syna od pięciu pokoleń. Teraz jest twój. John nie może mówić. Trzyma w rękach kawałek polskiej historii, błogosławieństwa od człowieka, którego nigdy nie spotkał, ale który przyjął go jak syna. Agnieszka pomaga mu założyć krzyżyk, a Amerykanin czuje, jak coś fundamentalnego zmienia się w jego duszy. Teraz nie jesteś już tylko mężem Agnieszki. Jesteś częścią naszego rodu, strażnikiem naszych tradycji. Ten krzyżyk przekażesz swojemu synowi, a on swojemu.
Wieczór trwa, ale teraz John widzi wszystko innymi oczami. Kiedy Antonina podaje ostatnie danie, tradycyjny polski kisiel z wanilią, rozumie, że to nie jest tylko deser, ale zakończenie rytuału, który trwał kilka godzin. Po kolacji rodzina przechodzi do choinki. Ale i tu czeka na Johna niespodzianka. Prezenty w polskiej rodzinie daje się nie rano, jak w Ameryce, ale wieczorem w Wigilię. I to nie jest tylko wymiana upominków, ale kolejny rytuał błogosławieństw. Antonina wyjmuje spod choinki małe pudełko i podaje je zięciowi. To od całej rodziny, mówi.
John otwiera pudełko i widzi piękną polską ceramikę. Mały, ręcznie robiony wazonik z tradycyjnym krakowskim wzorem. To zrobił mistrz z Bolesławca, wyjaśnia Janusz. Każda linia, każdy wzór ma znaczenie. To błogosławieństwo dla waszego domu w Ameryce, aby polskie tradycje żyły i tam. John daje rodzinie przywiezione z Chicago pamiątki, ale rozumie, że jego prezenty wydają się proste w porównaniu z tym, co otrzymał. Przyjęcie do rodziny, zrozumienie głębi polskiej kultury, poczucie korzeni. Wieczór kończy się tradycyjnymi polskimi kolendami. Janusz wyjmuje starą gitarę, a rodzina śpiewa pieśni po polsku. John nie rozumie słów, ale melodie wzruszają go do łez. Słychać w nich i radość Bożego Narodzenia, i smutek rozstań, i nadzieję na lepszą przyszłość. Cicha noc, święta noc, śpiewa Agnieszka, a John rozpoznaje melodię Silent Night. Tylko po polsku. Śpiewa razem z nią po angielsku i w tym momencie bariery językowe znikają. Muzyka łączy serca lepiej niż jakiekolwiek słowo. Gdy zegar wybija północ, Wigilia oficjalnie się kończy. Ale dla Johna to początek nowego rozumienia rodziny, tradycji, miłości. Obejmuje teściową i teścia, czując, że znalazł nie tylko krewnych, ale drugich rodziców. Dziękuję bardzo, mówi po polsku, jedno z niewielu słów, których zdążył się nauczyć. Nie ma za co, odpowiada Antonina i mocno go przytula. Jesteś teraz naszym synem. Na zawsze. Kładąc się spać w pokoju z dzieciństwa Agnieszki, John patrzy na srebrny krzyżyk w dłoniach i rozumie, że ten wieczór zmienił go na zawsze. Zobaczył, co to znaczy być częścią żywej tradycji, poczuł więź z pokoleniami ludzi, którzy żyli przed nim, zrozumiał głębię miłości, która nie zna barier językowych i kulturowych.
Agnieszka kładzie się obok, a on widzi w jej oczach nową głębię. Teraz rozumie, skąd w niej ta wewnętrzna siła, ta zdolność do kochania tak szczerze i głęboko. Wychowała się w rodzinie, gdzie miłość przekazywana jest nie tylko słowami, ale i tradycjami, rytuałami, wspólną pamięcią. Co czujesz? Szepcze w ciemności. Czuję, że jestem w domu, odpowiada John. Po raz pierwszy w życiu, naprawdę w domu. I to prawda. Amerykanin, który przyleciał do Polski jako turysta, zasypia jako członek rodziny, jako strażnik tradycji, jako człowiek, który odnalazł swoje korzenie w obcej, ale teraz już rodzinnej ziemi. Rano przy śniadaniu, gdy omawiają plany na następne dni, John mówi: chcę nauczyć się polskiego. Chcę rozumieć kolendy, które śpiewaliśmy. Chcę czytać wiersze Mickiewicza, które kochał dziadek. Chcę przekazać te tradycje naszym dzieciom. Antonina płacze ze szczęścia. Janusz mocno ściska dłoń zięcia. Agnieszka patrzy na męża zakochanymi oczami.
Wiedziała, że jest wyjątkowy, ale teraz widzi, jak głęboka jest jego dusza. A wieczorem, gdy wyjeżdżają do Warszawy, by spędzić jeszcze kilka dni w Polsce, John odwraca się w stronę domu, w którym spędzili tę wyjątkową wigilię. Wie, że tu wróci. Nie jako gość, ale jako syn, jako część rodziny, jako człowiek, który odnalazł swój drugi dom w sercu Europy. Historia Amerykanina, który trafił na polską Wigilię, to historia o tym, jak prawdziwe tradycje potrafią zburzyć wszelkie bariery, jak miłość rodziny może przyjąć obcego człowieka i uczynić go swoim, jak jeden wieczór może zmienić całe życie. I gdy samolot wznosi się w niebo nad Polską, John dotyka srebrnego krzyżyka na piersi i wie na pewno, nie jest już tylko Amerykaninem polskiego pochodzenia przez małżeństwo, stał się częścią żywej tradycji, która będzie przez niego przekazywana dalej, następnym pokoleniom, do nowych krajów, ale z tym samym ciepłem i miłością, które poczuł w ten niezapomniany wieczór w domu pod Krakowem.